Oto Cliffside. Miasto pogrążone bezprawiem, kontrolowane przez najbardziej bezwzględnego szeryfa. Unikacza prawa, straszyciela dzieci, łajdaka nad łajdakami, A K. Mój głos w tle.
Co? Czy, czy ktoś coś powiedział?
Nie.
Czy ktoś mnie obgaduje?
Nie ja. To byłem ja, tandetny Jerry, król strzelców i wygnaniec. Przepadnij, potworze, poślę cię tam, skąd przybyłeś.
Wylon, mój ojciec cię szuka.
Ło, Joe, uważaj!
Straszne.
Powiedziałem, przepadnij! Oto szczera Joe, moja prawa ręka. Ona nigdy jeszcze nie skłamała.
Dobrze ci idzie.
O, o, nie wiedziałem, że tak potrafią. A! Losowy statysto w tle, uważaj! Nie przejmujcie się mną, przechadzam się bez... A! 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 Wiesz, um, nie mam pocisków.
Ja też.
Ale liczy się to, że walczyliśmy aż do... Czekaj, co? Nieźle! Mam lepszego cela niż myślałem. A! Joe, pomóż! Joe, przepraszam! Wyciągnę z tego wnioski! Tak naprawdę nie wyciągnę żadnych wnioski. O mój Boże, drugi tu idzie! Teraz wyciągnę z tego wnioski dwa razy szybciej! Joe!